Hej, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj sobie e, otworzymy paczkę z ziołami. Przyszła do mnie dzisiaj paczka e, z ziołami dla kardamona i dla kucyków. Mm, wiem, że dawno nie było filmów, dlatego też trochę się stresuję rozmawiać e, <laughs> teraz no, do kamery, ale może jakoś z czasem mi to przejdzie. Mm, dobra, i otworzymy sobie. O Boże! Dobra, generalnie mm, chciałabym Was przeprosić za to, że filmy nie pojawiają się regularnie, ale na ten moment nawet nie mam jak jeździć, bo mam cały plac zalany. Jest dosłownie jedno wielkie jezioro. Jak tylko yy, wyschnie i zacznę w końcu jeździć, to zacznę Wam nagrywać yy, filmy. Jeżeli chcecie, to mogę Wam też ponagrywać jakieś takie rzeczy typu, no wiecie, takie z życia w stajni, nie, nie stricte z jazdy, tylko jakieś takie rzeczy ze stajni. To dajcie znać w komentarzach. Yy, I możemy też zrobić Q and A, bo w sumie dawno nie było. Chyba pół roku temu ostatnio jakoś, może, może dłużej nawet. Mm, więc możemy sobie nagrać Q and A. Jeżeli chcecie Q and A, to piszcie w komentarzach pytanka. I co, może wrócimy sobie do naszego trybu pozdrowień, co? Chcielibyście? Jeżeli tak, no to koniecznie napiszcie w komentarzach, że chcecie zostać pozdrowieni, a ja w kolejnym filmie wybiorę ze trzy osóbki i zostaniecie pozdrowieni. Dobra, poczekajcie, muszę się skupić, żeby y, otworzyć to. Bo nożyczkami powiem Wam, że nie jest wcale łatwo. Jezu, uwielbiam otwierać paczki z ziołami, bo jak się tylko to otworzy, to tak czuć te wszystkie zioła. Ale dobra, może postawię to na ziemię. To mi nie będzie przeszkadzało. I w ogóle to wydaje mi się, że zamówiłam, wydaje mi się, bo miałam problemy tam przy zamawianiach, dzwonili do mnie z tego sklepu i, yy, i się dopytywali, czy na pewno to chcę zamówić, czy nie chcę wymienić czegoś na coś, bo zrobiłam niechcący dwa, mm, dwa zamówienia i musiałam jedno usunąć. E, dobra, mamy krwawnik, oczywiście standardowo kardamon dostaje krwawnik. Krwawnik jest głównie na, znaczy ja go podaję kardamonowi na, na drogi oddechowe, bo zdarza mu się kaszlnąć e, i żeby ten krwa, krwawnik go po prostu wspierał. E, jeżeli kogoś by to interesowało, to zamawiałam ze Złotego Konia, bo w Złotym Koniu są najtańsze zioła. Mm, wcześniej zamawiałam z Dla Koni chyba, ale tam jest dosyć drogo, więc od jakiegoś czasu zamawiam z, ze Złotego Konia. Tutaj mamy drugą paczuszkę krwawnika. I chyba trzecią, tak, zamówiłam półtora kilo krwawnika, bo kardamon go wcina, po prostu to jest takie jego podstawowe zioło. Tak samo podstawowym ziołem przez jakimś, przez jakiś czas u niego był żywokost lekarski, ale teraz przez jakiś czas był w ogóle niedostępny, więc przestałam go kupować. No i teraz jak nie jest w treningu, bo to jest też takie trochę mocniejsze zioło, jak nie jest w treningu, to mu tego nie podaję. A myślę, że zamówię mu jakoś w marcu, jak będziemy próbować się wdrażać w, z powrotem w regularne treningi.
Mm, dobrze. Co tu mamy dalej? Tutaj mamy chyba malinkę. Nie, to jest jeżówka. Jeżówka będzie dostawać Leon, Miłka i Kardamon, bo jest super ziółkiem. Mm, Jezu, jak pięknie pachnie. Uwielbiam zapach tych ziół, naprawdę. Mm. Tutaj mamy drugie opakowanie jeżówki. I mamy skrzyp. Skrzyp to też jest takie moje, powiedzmy, podstawowe zioło. W lato nie zamawiam go, tylko zrywam, bo u nas na jednym z pastwisk jest po prostu wysiew <laughs> skrzypu. Jest go tam naprawdę bardzo dużo, więc zrywam i nawet podaję kardamonowi po prostu taki, wiecie, świeży. I kardamon go strasznie lubi, także, także dostaje. I skrzyp jest, słuchajcie, na... No ja go podaję ze względu na to, żeby sierść i kopytka były ładne. I naprawdę sierść po tym jest tak piękna, jest tak lśniąca. W sensie kardamon ogólnie ma genetycznie mm, bardzo ładną, y, lśniącą sierść. A krwawnik, y, nie krwawnik, tylko skrzyp mu w tym jeszcze bardziej pomaga. <clears throat> Kolejna paczuszka skrzypu, więc mamy kilogram. Następnie mamy porzeczka. O, i porzeczki, słuchajcie, nie kupowałam nigdy jeszcze, ale czytałam na stronie, że no po prostu fajne, fajne rzeczy o niej czytałam. Eee, ale teraz nie pamiętam, za chwilkę sprawdzę i się tutaj Wam albo napiszę, albo się dogram. Eee, także tak, mamy porzeczkę dla... Chyba ona miała być dla kucyków, z tego co pamiętam. Z tego co pamiętam, jakie ona ma właściwości, to miała być dla kucyków, ale zobaczymy, bo nie pamiętam. Na pewno... Aha, tak, bo zamówiłam jeszcze malinę. I malina na pewno leci dla kucyków, bo ona jest super na jakieś bóle reumatyczne, a kucyki już będą miały teraz dwadzieścia dwa lata, więc może im tam coś doskwierać, więc na takie jakieś mm, ewentualne właśnie bóle będą sobie dostawały malinę. One już dostawały malinę, mm, tylko w innej formie, bo to jest taka, widzicie, bardzo, yy, bardzo cienko cięta, bardzo taka jest sypka, a, a wcześniej dostawały po prostu liść maliny, mm, też bardzo lubią, yy, także nie ma z tym problemu. Kucyki ogólnie większość rzeczy z tych ziół wszystkich lubią, zresztą kardamon tak samo, więc u nas nie ma problemu, że czegoś się nie zjada, chyba że chodzi o jakieś takie na przykład zioła w proszku, to tego nie zjedzą. Przynajmniej kardamon, kucykom chyba nigdy nie, nie, nie próbowałam nawet podawać.
Natomiast tak. Dobra, i teraz Wam się dogram jeszcze, żeby Wam opisać dokładnie każde ziółko, na co ja będę stosować lub na co po prostu yy, te zioła są. E, tak jak myślałam, porzeczkę też zamówiłam z myślą o kucykach, bo y, porzeczka ma działanie takie bardzo y, po, po chorobie od, odnawialne, że tak powiem, organizm, więc będzie super dla kucyków, bo kucyki też będą miały pewnie e, bardziej osłabioną odporność. E, tak samo jak krwawnik jest wykrztuśny, pomaga tutaj na drogi oddechowe. Też właśnie porzeczka, jeśli chodzi o jakieś problemy ze stawami, no tak samo zresztą jak malina, podobnie działa. E, I co? I to chyba główne, jakieś takie jeszcze tam, wiecie, problemy trawienne oczywiście. Ym, pomaga przy problemach trawiennych, także uważam, że mega spoko dla kucyków. Ciekawe tylko, czy będą chciały jeść, ale podejrzewam, że smakuje podobnie jak malina, więc chętnie zjedzą. Jeżeli chodzi o jeżówkę, to jest ona przede wszystkim rozkurczowa, przeciwbólowa, yy, przeciwwirusowa. Można ją stosować, yy, jak to się mówi, prze... Yy, stos- jak to się mówi? Nie wiem, jak to powiedzieć, że można ją stosować yy, profilaktycznie, <laughs> profilaktycznie przed jakimiś właśnie mm, stawowymi problemami albo przed zapaleniami układu moczowego, rozrodczego, także też jest super, będzie ją dostawał kardamon i kucyki. I może jeszcze Wam powiem, jak to mniej więcej cenowo wyszło, bo to jest serio mega jakby spoko. Tutaj za pół kilo piętnaście złotych i to wszystko chodzi mniej więcej bardzo podobnie. Wydaje mi się tylko, że za skrzyp zapłaciłam trzynaście złotych za pół kilo, także mega, mega super. Ja się cieszę. To nie jest żadna reklama ani nic. <laughs> Po prostu, po prostu chcę Wam polecić Złotego Konia, bo ma naprawdę spoko zioła, tak jak w każdej innej, tak jak w każdym innym sklepie z ziołami dla koni, a jest po prostu znacznie taniej, także polecam. No, dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli chcecie oczywiście więcej, no to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!